Stanisław Srokowski, Tłuste Koty, czyli Parlament Zwierząt. Targi Talentów. Odcinek 39. W oczekiwaniu na pierwsze prezentacje artystyczne Krzywy Ryj gwałtownie szukał oczami załganego gniota, który właśnie zastanawiał się, jaką wybrać teraz taktykę, by raz na zawsze pozbyć się niewygodnego, wręcz szkodliwego posła Ostrego Pazura, a także tej całej szajki wilków przeszkadzającej mu i ciągle brużdżącej w jego pracach, kiedy on w końcu premier legalnie wybranego rządu tak bardzo dba o należytą proporcję i równowagę w podziale władzy. Nie mógł więc sobie pozwolić, by jeden, i to byle jaki, ostry pazur, dureń i błazen psuł mu wizerunek władzy. Nie, nie pozwolę na to, wołał sam do siebie. A targi talentów, mimo ostrzeżeń swojej agentki, kompletnie zignorował jako drugorzędne czy nawet pięciorzędne zajęcie dla znudzonego leśnego ludu. Choć na początku się tym przejął i nawet mocno zdenerwował. Ale szybko doszedł do wniosku, że to tylko gra towarzyska i nic więcej. Także czerwone gaśnice zignorował jako chwilową zabawę, a może nawet prześmiewczą modę, która być może do końca już skompromituje kłopotliwego parlamentarzystę. A o ludowych artystach wyburczał tylko słowa: pobrzęczą sobie, pobrzęczą, pobawią się na scenie. Wyraźnie ich ignorował i będzie po wszystkim. Szkoda mi dla nich czasu. To żadna siła, by się z nią liczyć, a tym bardziej identyfikować. Ot, nieliczna grupka zwykłych trefnisiów, klaunów i błaznów.
Machnął na nich łapą i zaczął się zastanawiać, jaką strategię, mimo wszystko, przyjąć wobec ostrego pazura, tym bardziej, że jego agenci donieśli mu, iż przyjazne ośrodki zagraniczne nie tylko ślą noty dyplomatyczne jako wyraz protestu przeciwko niegodnemu zachowaniu w leśnym parlamencie, ale grożą nawet sankcjami politycznymi i gospodarczymi młodemu państwu, co oznacza, że będzie miał kłopoty. Nie, mściwie zacisnął zęby, nie dopuszczę do tego, pozbędę się tego gbura. Mściwie syczał. W tym czasie na scenę wlatywał chór ptaków z tak pięknym repertuarem, że publiczność zastygła z wrażenia. Nadleciały akurat same mistrzynie śpiewaczego kunsztu, radosne słowiki, a dokładniej mówiąc chór pięknych, brązowych słowików z beżowymi ogonami, z rdzawymi skrzydłami i ciemnobrązowymi dziobami i takimi tęczówkami. Usiadły na najniższej gałęzi dębu i zaśpiewały, a publiczność na całej polanie tak była zasłuchana, iż wydawało się, że to jakaś wielka uroczystość odbywa się, koncert mistrzów najpiękniejszych melodii świata, w których słychać było delikatne, fletowe kląskanie, ogniste, pełne temperamentu gwizdy, a nawet jakby łkające kwilenia, sprawiające wrażenie, że słuchacze uczestniczą w barwnej i głębokiej ceremonii pożegnania przyjaciół. Amfiteatr był wstrząśnięty, szalał ze szczęścia. Ogromna skala głosów, a także bogaty, cudowny splot złotych tonów powalały z nóg. Jakaś sarna nie wytrzymała napięcia i wybiegła z płonącymi oczami na scenę, by złożyć pokłon słowikom. Wilki z zachwytu zawyły, zające podskakiwały z radości. A statko jeleni poczęło spontanicznie tańczyć z taką potężną ekspresją, że ono także doczekało się braw.
A oklaski dla słowików wciąż nie milkły. Nawet stary dzik się wzruszył i począł się jak nieprzytomny obracać wokół siebie, jakby nagle oszalał i nie panował już nad własnym ciałem. Do niego dołączyła wkrótce młoda locha z warchlakami i także dała popis tańca. A wszystko to działo się poza programem, samoistnie, spontanicznie i dynamicznie, gwałtownie i porywczo, jakby jakiś duch życia uruchomił nową energię i zwierzęta nie poznawały już siebie samych. Wpadały w amok. Nagle podrywały się z miejsc, podskakiwały, obracały się wokół siebie, wzlatywały w powietrze, płakały, śmiały się, radowały, a wilki wciąż wyły, żaby skakały jak opętane, żmije syczały i wyginały się na wszystkie strony, jakby w cyrku występowały. A wiewiórki przelatywały z konaru na konar jak płonące ognie, tworząc niepowtarzalny klimat, wzlatując na szczyty drzew, by po sekundzie już fruwać w powietrzu jak ogniste ptaki. Słowiki zaś już gięły się w ukłonach, zapewne zaskoczone tak porywającą kaskadą braw, okrzyków, wołań i płonących oczu. Ledwie przebrzmiały ich mistrzowskie tony, misternie utkane dźwięki, a już nadleciały chóry mieszane, składające się z kosów, szczygłów, mazurków, zięb, skowronków, szpaków, a nawet jaskółek, które zajęły wyższe gałęzie pobliskich dębów, buków, grabów, sosen, brzus i świerków i już otwierały dzioby. A słowiki po znakomitym koncercie po cichu szeptały sobie coś do uszu, mrugały do siebie porozumiewawczo, uśmiechały się tajemniczo, jakby dając dyskretne znaki, że jeszcze czymś mocno słuchaczy zaskoczą. Nie opuszczały więc swoich miejsc, wciąż najmując najniższe gałęzie drzew.
Nie uszło to uwadze krzywego ryja, który siedział na samym szczycie amfiteatru i przyglądał się z dużą czujnością zachowaniu ptaków, nauczony skandalicznym działaniem przywódcy rudych wilków, tym bardziej, że to one właśnie, rude wilki, z największym entuzjazmem przyjęły teraz śpiew słowików. Biły brawa jak oszalałe. Ponieważ miał naturę zwierzęcia nieufnego, podejrzliwego i kłamliwego, musiał bardzo uważać, by się ta jego ukryta natura nie ujawniła na zewnątrz. A słowiki wciąż sobie coś szeptały i on nie mógł tego znieść. Jednak brzmiały oto już pierwsze tony kosów, które, jak wiadomo, tworzą znakomitą kompilację najprzeróżniejszych i najbardziej skomplikowanych dźwięków. Można było więc już usłyszeć jakby parodię i ironiczne naśladownictwo ludzkiej mowy, wołanie górali, tęskne śpiewy zakochanych panienek, czułe wzdychania kochanków i jęki rozkoszy. Słowem, kosy, parodiując współczesną cywilizację, znakomicie bawiły zachwyconych słuchaczy. A kiedy do kosów dołączyły zięby, skowronki, szpaki i jaskółki, słuchacze oniemieli z zachwytu, podziwu i artystycznej finezji. To także była prawdziwa maestria. Szczególnie wyróżniały się szpaki, radując głosy pogwizdywaniami i poświstywaniami, a także piskami, zawodzeniami, świergotaniami i ćwierkaniami. Co za rozmaitość tonów i barw głosów! Entuzjazm na widowni nie milkł, brawom nie było końca. A to przecież ledwie początek festiwalu wielu talentów.